A oto kolejna sklejka w trybie przygodowym Minecraft Dungeons. W ogóle ten złodziej szybkości, to on jednak zwiększa tylko szybkość ruchu, kradnie małą część szybkości ruchu moba i daje ją tobie na cztery sekundy, jednak nie daje szybkości ataku. No ale tak czy inaczej, znaczy no spodziewałem się, że, że jednak lepsze będzie, ale w praktyce wychodziło naprawdę fajnie, zwłaszcza jak musiałem przed golemem uciekać i go tak spowalniałem, on wtedy tak szedł, szedł, nic nie robił praktycznie, nie? Można było ładować te strzały i super to działało. Mimo że jeszcze ten złodziej szybkości nie jest tutaj wymaksowany. Wymaga to czterech punkcików. Mamy trzy, niedługo wpadnie poziom, więc... Ale podejrzewam, że mimo wszystko bym jednak chętniej wymaksował, bym wymaksował chętniej, a to nie możemy od razu? Nie, ta ochrona to też jest potężne. O, byśmy sobie ochronę wymaksowali w naszej nowej, potężnej zbrojce sześćdziesiątego dziewiątego poziomu. Unikatowa zbroja z bonusem do ataku wręcz i szybkości ataku, taka ofensywna zbrojka. I poza tym trzy zaklęcia można w nią tutaj wbić, w tym awersja do mikstur, która jest już na poziomie trzecim. Mamy jakieś źródło leczenia. Jest fajnie. Mamy młotek. Przydałoby się znaleźć jakąś lepszą broń, ale to spokojnie, wszystko się zrobi. Dzisiaj idziemy, gdzie oni nam proponują. Kaktusowy kanion. No właśnie, w końcu kaktusowy kanion. Czegoś tutaj z tych łupów podstawowych nam brakuje do kolekcji. Może się uda znaleźć. Wyruszam. Pokażę wam, jak się nowa zbrojka tutaj sprawuje. Kawałek się przejdę na nagraniu, chociaż tu jest akurat taki etap niezbyt przyjemny, jeżeli chodzi o obchodzenie, bo są te takie pomosty. Nie wiem, czy je pamiętacie z tego pierwszego poziomu trudności. Musimy zapalać jakieś, jakieś takie latarnie, szukać świątyni. I tak ciężko tutaj trafić na większe grupki wrogów, jakieś takie skupione, bo oni tu biegają, próbują do mnie dotrzeć. No, tamten jeszcze gdzieś tam spadł. Nie wiem, czy się nadarzy taka okazja, żeby wam pokazać możliwości zbrojki. Ale jest fajnie. Młotek sobie radzi też cały czas. Tak mówiłem, że przydałaby się lepsza broń i pewnie by się przydała, ale młotek jak na razie, jeżeli się załączy szał, to klepiemy ostro. Jedną skrzynkę miałem, taką lepszą. Nie wiem, czy to był sekret. Nie, to nie był sekret. Dwa sekrety tutaj są do znalezienia. Może tu gdzieś będzie jakaś większa grupka. Są ci szamani co jakiś czas, bardzo problematyczni, stawiają te mury.
No nie mogę trafić na większą grupkę. Szkoda, ale, ale zbrojka podoba mi się. Fajnie się kombi z tym, z tym młotem, bo sam młot jest wolny, a zbrojka jednak zwiększa szybkość ataku. Nie muszę tak długo tych zamachów brać. Nawet jak się nie załącza szał, to sobie widzicie tutaj świetnie można poradzić z tym. No i chyba wszystkie latarnie odpaliłem. Jak wszystkie latarnie odpaliłem, mogę iść sobie dalej. I w ogóle ten poziom wpadł, więc możemy to te cztery ulepszenia na przykład zużyć do ulepszenia ochrony na poziomie trzecim i tak też zrobię. Dodatkowa absorpcja tutaj będzie, będę czuł się bezpieczniej. I zobaczymy, co tam się dalej wydarzy. Mam świniaka na oku. Idziemy go załatwić. O i creepery, ale creepery mamy na hita. Creepery mamy na hita z tego młota. Dobra, zaraz będziemy gonić świniaka, ponieważ tu jest większa grupka, to, to pokażę wam, jak sobie młotek fajnie tutaj radzi z tym wszystkim. Nawet nie będę rzucał tym dynamitem. O co to jest? I ujrzałem. Oto koń trupio blady, a imię siedzącego na nim śmierć. I otchłań mu towarzyszyła. I dano im władzę nad czwartą częścią ziemi, by zabijali mieczem i głodem i morem i przez dzikie zwierzęta. Co to były za konie kościane? Kurde, <laughs> jaka w ogóle muzyka się włączyła, jak one się pojawiły. A tutaj szkielet taki duży. Jeszcze. Może ma coś wspólnego z koniem trupiobladym. Dobra, ten świniak się tutaj kręci. Fajny młotek mam? Młotek jest fajny, klipery tutaj chodzą. Szał działa. Mogę w każdej chwili odpalić awersję do mikstur. Dobra, świniak. Widzę, że ty ode mnie nie uciekasz specjalnie. Pewnie masz coś dla mnie ciekawego, chcesz się pochwalić. Zbroja najemnika. Nie, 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 no z czym do ludzi. My to taką zbroję mamy potężną. Co to za konie w ogóle były? No ale fajnie było, idziemy dalej. siedemdziesiąty pierwszy poziom Kordelasa. No to chyba pora coś sobie tutaj zmienić, potestować coś nowego. Moc siedemdziesiąt. No, mamy taki przełom. I co my tutaj ciekawego możemy wziąć? Możemy wziąć ostrość. Ten atak obrotowy był całkiem niezły. Ja byłbym chyba skłonny sobie go tutaj znowu ch-, przypisać. Poza tym widzę, są krytyki, ogłuszenie pewnie niezłe by było. Jaka to w ogóle szansa? Jest piętnaście procent. Na jakieś szybkie ataki to by pewnie często wchodziło. Yy, ale tak, na pewno ten obrotowy atak to mi się bardzo podobało. To w ogóle czterysta pięćdziesiąt dziewięć punktów obrażeń można tym wygenerować. dwa, trzy, cztery. Trzy punkciki jeszcze tylko mamy. No szału nie ma niestety.
No ale pod te krytyki bym sobie tutaj chyba poszedł. Jeżeli byśmy... Jeżeli byśmy dorwali inny łuk i ten bym rozłożył, no to bym punkciki uzyskane z tego łuku przeznaczył na wymaksowanie trafienia krytycznego, tak myślę. Dwa, trzy. Co trzeci atak jest combo, tak? Czy jak to tutaj patrzy? Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Co czwarty. Bo to chyba w combo wchodzi, czy jak to było? Tak, w combo. Czyli w przypadku Cordelasa to jest co czwarty atak. Ale mamy zwiększoną szybkość ataku z naszej zbrojki, także, także atak obrotowy też będzie szybciej wchodził. Przejdę się kawałek tutaj i zobaczymy, jak Cordelas będzie funkcjonował. Jak wam się podoba? Chyba jest nieźle, nie? Wbijemy się w tę grupkę i będzie fajnie przetestować. Krytyki też wchodzą co jakiś czas. Będziemy szukać klucza. Nie, no Cordelas jest w porządku. Nie będę na pewno na niego narzekał. Nie mamy już szału jakby co, ale sama szybkość taka bazowa Cordelasa jest wystarczająco dobra. No i to mi się podoba. Chodź tu szkie- szkielecie. Wszystkie bramy otwarte, klucze przechwycone. Wbijamy się tutaj, zrobimy sieczkę, użyję miksturki, pojawiła się awersja do mikstur, czyli mamy bardzo dużą wytrzymałość przez jakiś tam czas. Tu w ogóle jest taki rodzaj potężniejszego przeciwnika. No i poszło. Easy, easy. Fajny Cordelas, nie? <laughs> Nie no, Cordelas jest w porządku, myślę. Fajnie się sprawdza. Podsumowanie kaktusowego kanionu. Zobaczymy skrzyneczkę. Uwaga, artefakcik. Hmm, siedemdziesiąty drugi poziom rogu wichrów, czyli nowy, lepszy przedmiot. Zobaczymy, czy wzrośnie nam poziom. Najsłabszą mamy tę różdżkę, tak? Czyli zmieniamy i... Nie, nie ma przełamania, szkoda. Różdżkę możemy rozbić. Róg sobie wezmę tutaj pod rękę. I tak, brakuje nam pół poziomu do trzeciego punktu ulepszenia. Jeżeli wpadnie, to ulepszamy trafienie krytyczne i teraz chcą nas wysłać gdzie? Do pustynnej świątyni. Tutaj mamy wszystko znalezione, ale to nic, trzeba ją odhaczyć. No już niewiele zostało tutaj tak naprawdę do ukończenia, nawet tego drugiego poziomu trudności. No i fajnie by było te runy też pozbierać, ale to sobie zrobimy w, w jakimś tam innym odcinku. Póki co pustynna świątynia. Patrzcie, czempioni, którzy mają odbicie i ciernie, więc domyślam się, że odbicie działa na bronie dystansowe, a ciernie na bronie bliskiego zasięgu, tak? Pewnie coś takiego tutaj jest porobione.
Dobra, odpalimy awersję do mikstur i wbijamy się tutaj w takie szkieleteły. Co tu w tej świątyni takiego groźnego były? Pojawiały się te duchy, to pamiętam. Aha, są ci, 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 ci przywoływacze, dobra. I w ogóle coś mnie tu odrzuca cały czas. A wiem, ci przywoływacze wysyłali takie pociski. Taki Bone Spirit z Diablo dwa i to odrzucało. Leczenie sojuszników ma pająk. Dobra, trzeba go załatwić. Odpalę sobie leczonko. Ej, bo mnie tutaj zaraz zaciukają. W ogóle emeraldy są. Co, my, co ja miałem w łuku? Mi przypomnijcie, bo nie pamiętam. A wiem, te spowalniacze wszystkie mogę ładować. Zaraz odpalę awersję do mikstur i wbijamy się w nich, zrobię porządek teraz. Tylko te odrzucania to jest taka masakra, ale tutaj widzę, trudniejsza walka nam się wywiązała. Użyję rogu. Aha, jestem w sieci uwięziony, no to żem sobie użył rogu w nieodpowiednim momencie. Odpalę leczonko z totemu, no i teraz fajnie by było, jak się wycofał w odpowiednim momencie. Przydałoby się go wyeliminować. Jest drugi. Użyjemy rogu i znowu jestem w sieci, jak użyłem rogu. W sumie to cały czas jestem chyba w sieci, póki te pająki się tutaj czają. Ła, mogę tutaj paść. <laughs> Tak się wbiłem na potrzeby odcinka, tak? Ale spokojnie, ja stąd jeszcze wyjdę. Mamy leczenie, udało mi się. Mam nadzieję, że to wystarczy. Jest mikstura siły. Mogę przeatakować tutaj, użyję rogu. Duże obrażenia mają te. Mamy awersję do mikstur. Dobra, teraz się w niego wbijamy i kończę już z nim tutaj. A świątynia dosyć interesująca, podoba mi się. Jest sporo zamieszania, <laughs> ale to nic. Mm, coś tutaj ważnego w ogóle wygenerowało aż trzy sekrety i sześć skrzynek. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, znalezienie tego wszystkiego. No dużo tych przywoływaczy tutaj nawet jest. Pająk. Poszło, sytuacja opanowana. Tak właśnie będzie wyglądała moja walka w świątyni. Jakiś boss tutaj na końcu był? Nie pamiętam. No jeżeli będzie, to na pewno wam pokażę. A no i pułapki się pojawiały w świątyni, pamiętacie? Mam trzy punkciki, bo wpadł czterdziesty pierwszy poziom, także ulepszamy sobie trafienie krytyczne. Wbijemy na poziom drugi, piętnaście procent szansy. Tutaj zobaczcie, jest taki przełącznik. Może być jakiś sekrecik nawet. Zobaczymy to sobie. Ta, to będzie jakiś sekrecik. Tylko nie wiem, czy ja z kluczem tam powinienem wchodzić, bo ten klucz mi pewnie ucieknie od razu. Zobaczymy. <laughs> Jaki w ogóle śmieszny jest ten klucz, nie? Jak <laughs> jakiś taki dzieciak. Nie wiem, co oni tutaj wykombinowali. Aha, coś będzie, jakaś zagadka?
A nie, to, to runę znalazłem, ej. To będziemy tych run szukać. I jak to ja mam to kliknąć? Coś? Ja tu runę znalazłem. Tylko teraz pytanie, czy ja ją na pewno mam? Jakoś będę ją musiał zanieść do świątyni? Czy coś jeszcze tu powinienem zrobić? Ale nie, chyba nie. Chyba po prostu ją znalazłem. Tam raczej nie mam chyba wskoczyć. No, no to znalazłem runkę i to był... I to była tajemnica. I mamy kluczyk. Skrzyneczka, uwaga. O, jest jakiś rodzaj glewi. Ale sześćdziesiąty szósty poziom, słaby. Ale sekrecik tutaj znalazłem, patrzcie. Przeskoczyłem jakoś stąd tutaj, tak się ro- rozglądałem i rozglądałem. Może jeszcze jeden tu będzie, bo tu się jakoś gdzieś idzie na koniec. Nope. Ale widziałem taki osobny obszar, tu chodziłem, chodziłem, chodziłem i w końcu wymyśliłem. O! I dostałem unikat w nagrodę. Cyk. No, gorszy level. No ale udało mi się odkryć drugi sekret na tej lokacji. Jestem z siebie zadowolony. Poszukiwacz prawdy. Trzy zaklęcia tutaj są. Nie ma opisu klimatycznego. No to jest takie do zbierania dusz. Zranione moby otrzymują wyższe obrażenia, czyli wbudowane to zaangażowanie jest, tak to się chyba nazywało. Atak pchnięciem, mała szybkość ataku, moc, abs- moc absurdalna. Można echo dołożyć, to by było fajne tutaj. Promienisty byłby tutaj fajny. No i chyba zamrożenie, no ale jednak zostaniemy, mi się wydaje, przy naszym Kordelasie, bo ma wyższy level. Czy potestujemy sobie troszeczkę ten, ale no nie, no może, czekajcie, spadnie mocno, niby nie spada moc. No to, ale nie, bo jakbym chciał to ulepszyć, no to to bym musiał rozłożyć. Nie, chyba zostaniemy przy tym jednak. A jeszcze pokażcie mi bazowe obrażenia. czterysta dziewięćdziesiąt cztery, no ładnie to wygląda. Ale żeby jakaś obszarówka tu była. Bo sam z siebie ten sztylecik to za dużej obszarówki nie ma. Szybkość malutka, no ja wiem, że z tym echem byłoby nieźle. Leczenie, zaklęty ogień. Nie, zostajemy przy, przy Kordelasie, no ale ważne, że znalazłem kolejny sekrecik. A ciekawe, czy... Poszukiwacz, chwila, znajdujesz więcej szmaragach, aha, szmaragdów przy poległych wrogach, bo tak się zastanawiałem, czy nie opłaca się takiego sztyletu chwycić na przykład przed rozbiciem urny, żeby poleciało więcej szmaragdów, ale jeżeli tylko z poległych wrogów, no to wtedy, to wtedy nie bardzo. Rozkładamy to.
Enderman w świątyni. No spokojnie, mamy szybki łuk. Spowolnienie działa na Endermana. On w ogóle tam utknął chyba. Także mamy mały exploit. I Enderman pokonany. I świniak się nawet tutaj napatoczył. Może coś ciekawego. Ponura zbroja i to z lepszą mocą. No wątpię, żeby ta zbroja była lepsza od tej, którą mamy, ale... Ale jeżeli ma lepszą moc i byłoby przełamanie mocy, to moglibyśmy... No jest przełamanie mocy. Hmm. Nie pamiętam, jak tam ten jeden z uważnych widzów mi pisał, ale chyba musimy jakby pod koniec tej misji, czy na początku, przed wejściem na misję. Nie, chyba pod koniec, jak wychodzimy z misji, to wtedy system bierze pod uwagę, jaką mieliśmy ostatnio moc. Ale w każdym razie, żeby mieć pewność, to przed zakończeniem misji i przed wejściem na kolejną misję możemy sobie robić tak, żeby tej mocy było jak najwięcej, a później jak chodzimy już walczyć, to w ostateczności brać przedmioty z mocą troszeczkę niższą, ale jednak przedmioty, które jednocześnie, za, jednocześnie zapewniają nam lepszą przeżywalność, czy to tam szybsze przechodzenie tych obszarów. Czyli tę zbrojkę sobie zostawimy, ja jej nie będę nosić, bo ona na pewno nie jest lepsza od tej, ale przed zakończeniem na pewno sobie zmienię, żeby system widział, że mamy niby więcej mocy tutaj, tak? Pająki wśród pułapek <laughs> gdzieś tam spadły, ej. Ale to chyba expa za nie wtedy nie dostaje, nie? Czy jak to jest? Może spróbujmy to przyuważyć, czy będzie dusza z tego pająka się ulatniać, jeżeli go, go zepchnie tutaj. Tylko pytanie, czy go zepchnie, tak? I teraz coś leci w naszym kierunku tam z niego? Nie, chyba nie, to jest strata wtedy. No tak dziwacznie wygenerowało tutaj tę elitkę. W ogóle patrzcie, jaki motyw, jest unikat zaznaczony na mapce, nie? Takim promieniem. Tak idę sobie, idę tutaj, patrzę, jakiś promień. Się okazało, że pułapka zabiła moba i wypadł z niego unikat. Coś takiego, zaraz go sobie obejrzymy. Tylko muszę tutaj zrobić porządek, żebym czuł się bezpiecznie. Może jakaś fajna broń będzie. Schowam się tutaj za pułapką, jakby coś do nas szło. To pułapki są po naszej stronie w tym wypadku. Co to jest? sześćdziesiąty dziewiąty poziom. No gorzej, gorzej. Chichot historii. Moby zostawiają więcej szmaragdów. Jeśli wsłucha, jeśli się wsłuchasz, to usłyszysz dobywający się z tych sierpów dziwny, zniekształcony śmiech. Walka oburącz. No ale... Hmm...
Jest atak obrotowy, jakby co, ale nie, zostajemy przy naszej broni. Dobrze się sprawuje. Więcej szmaragdów by było. Dużo mamy tych szmaragdów. pięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt pięć. Nie czuję na razie wciąż potrzeby korzystania z nich. Czyli trzymamy szmaragdy, podejrzewam, na ten ostatni poziom trudności. Zasadzka. Przetrwaj zasadzkę. Zobaczymy. Zobaczymy, co tu się pojawi. Jeżeli nie będzie... Aha, pająki są, no ta. I pułapki po drodze. Chwila, chwila. Ale widzę, że pułapki są po naszej stronie, zabijają pająki również. Czy coś tu się groźnego pojawi? Chyba widziałem tego przywoływacza. Jest tam, jest tam na górze. Dobra. O, o, wpadł gdzieś tam. Odrzuciłem go tym rogiem. No to straciliśmy za niego expa też chyba. A tu jest kolejny. Nie muszę na razie załączać awersji do mikstur. Tutaj są ci odrzucacze. Dobra, załączyłem awersję do mikstur w takim wypadku i zasadzka zaliczona pomyślnie. Enderman znowu. Znowu wpadnie w jakąś pułapkę albo coś. Dobra, trzymam go na dystans. A? Zdąży podejść? Nope. No nie chciałbym, żeby pułapka go zabiła, bo pewnie bym stracił też expa za niego. Ale jednak łuk jest i... O nie, on odpalił pułapkę. Idealny na Endermana jest łuk zabity. sześćdziesiąty siódmy poziom tajemniczej zbroi. Te tajemnicze to mają chyba losowe właściwości, które mogą występować w innych zbrojach, prawda? Coś takiego. O, otrzymujesz nietoperza jako swojego zwierzaka. To jest z tej zbrojki, jak ona się nazywała tam, łowcy, czy co to tam było? I redukcja obrażeń dziesięć procent. A to z jakiej zbroi to jest? Też tam może z jakiejś, która się gdzieś w przyszłości pojawi. Losowe właściwości z innych zbroi i potrójne ulepszenie, jakby co można by zrobić. No, czyli pewnie jakaś, a ciekawe, unikatowa wersja tajemniczej zbroi jaka jest. Czy też dostaje jakieś losowe elementy? Czy coś na sztywno ma tam zapisane? Świniaka mam. I nie tylko. Załączyłem awersję do mikstur. Zrobimy tutaj porządek przede wszystkim z tymi pająkami. Świniak. Zbroja złodzieja. No, ale mało. Mało mocy z tego, co widziałem. Strzałka była w dół, czerwona. Także szału nie ma. Mam tutaj bardzo problematycznego przeciwnika. Postaram się jakoś go podejść. Załączę awersję do mikstur i szybko go sklepię. Może użyję rogu, może na odległość spróbuję. To jest elitka. Elitka o tych, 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 tych takich przywoływaczy. Skorzystałem z kołczanu, ale mi się wydaje, że musiałbym... Dobra, załączę tę awersję do mikstur. Ciężko się tam do nich wbić, bo Bo odpychają cały czas. No, strasznie odpychają, ale dobra, jestem. Może teraz skorzystam z rogu, podejdę do tego. Mam nadzieję, że mnie nie zaciukają tutaj. Nie mam żadnego artefaktu teraz do użycia. Niedługo będzie róg. Ta, udało się. No, ale to już było takie, takie dosyć problematyczne. Też jeszcze nie koniec. Skorzystamy z kołczanu. Są te strzały podpalające. No, to było... To było dosyć kłopotliwe. Niedługo poziom czterdziesty drugi. Nic z tym poziomem nie zrobię. Za mało bonusów do ulepszeń. Udało się. A, to był ten bosior od laski. Pamiętacie go? No, zapomniałem o nim. No to może być kłopotliwe. Ale postaramy się go jakoś tutaj rozpracować. Na odległość trzeba go było bić. Co on robił? On przywoływał. On przywoływał te, te, te szkielety, które tutaj stoją i co jakiś czas tych z tym Bone Spiritem, czy jak to zwać, wiecie, z tym duchem takim odpychającym. Tylko że ta grupa, którą przywoływał z tymi pociskami, z tymi duchami, to oni szybko znika, znikali, załączały, załączali serię i znikali, nie? Dobra, zobaczymy. Na początku tutaj chyba były po prostu jakieś mopki, tak? Dobra, skupię się i jakoś będziemy sobie radzić. Nie, on się od razu tutaj pojawia. Załączę awersję. No szybko mu niby to zdrowie schodzi, ale będzie robił te przywołania jeszcze. Nie wiem, ile zdąży ich zrobić. O, teraz będzie na pewno przywołanie. To i teraz ta druga grupa. Aha, aha, no gdzieś się tam daleko pojawili. To akurat był luzik. Mogę tutaj troszkę postrzelać, teoretycznie. Duży zasięg mają tych swoich broni. E, luz. Gdzie on jest? Tutaj. O, już przywołuję. Dobra, załączę to i teraz uwaga, róg! Chciałem, bo myślałem, że blisko się pojawią z tymi pociskami i chciałem od razu ich odepchnąć. Dobra, awersja do mikstur. Może się uda bezzgonowo to zrobić. Udało się. Tu powpadał jakiś kołczan z lepszym poziomem mocy. Także fajnie. I, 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 to, i to ten fajny kołczan taki. Mm, tak, to możemy rozłożyć. sześćdziesiąty ósmy level. To możemy rozłożyć. Ten siedemdziesiąty drugi zostawiamy. To rozkładamy. To rozkładamy, ale często wychodzą te potrójne umagicznienia już. sześćdziesiąty dziewiąty poziom. Aha, zamiast tego kołczanu. Moc jest przełamanie mocy. To nawet zbrojki nie będę musiał zmieniać przy wychodzeniu z tej lokacji. No, czyli jest delikatny przełom, jeżeli chodzi o moc i tu już będzie zakończenie. Nie, tu się trzeba było jeszcze kawałek przejść, tak?
W ogóle dwa sekrety znalazłem na trzy chyba. Ta, jeszcze jakaś skrzyneczka będzie. Może jeszcze trafię tutaj gdzieś na sekrecik. Pamiętacie ten kołczanik fajny taki? Patrzcie, cyk. Obszaróweczka, cyk, obszaróweczka. I obszaróweczka. <laughs> Tylko zaraz mnie tutaj zaciukają. To tak swoją drogą. Ale, ale, no fajnie działa ten kołczan. Duszę gromadzimy nie tak szybko jak kiedyś, jak chodziłem z tym kołczanem. Ale jest nieźle. Awersja do mikstur, tu jakieś odrzucenie rogiem, wszystko padło. No, z tego kołczanu na pewno będę ostro korzystać, czyli przydałby się teraz jakiś lepszy łuk albo kusza. Tu już chyba będzie zakończenie, także zaraz będzie podsumowane. A oto skrzynka. Podsumowanie pustynnej świątyni. Uwaga, artefakcik kolejny, jakiś fajny. Proszek wstrząsowy, siedemdziesiąty drugi poziom, no dobra. siedemdziesiąty drugi poziom, hmm, no ale co mam z mojego kołczanu? Zrezygnować? Co to, co to robiło? To ogłuszało, tak? Nie, z kołczanu nie zrezygnuję. Zrezygnuję z tego źródła leczenia, trochę szkoda, ale, ale będzie dodatkowo ogłuszanie. To też będzie sprawiać, że, że będę tego zdrowia jednak tracił mniej. W jakiejś krytycznej sytuacji sobie odpalimy taki proszek. To rozbijamy, to jednak zostawię. Przełama... A jest! Jest przełamanie, mogłem zmienić. A nie, może nie było przełamania, bo dopiero z tym proszkiem pewnie było przełamanie. A tak przełamania normalnie nie było, jak wychodziłem z lokacji raczej. Yy, ulepszenia żadnego nie zrobimy niestety, czyli tak, tę zbrojkę zostawiamy, będziemy wchodzić na kolejną lokację, to może już zostawię tę zbroję, tak żebyśmy mieli więcej mocy, ale wydaje mi się, że to trzeba wyjść chyba z misji z większą mocą, bo jak wychodzimy, to dopiero wtedy system pokazuje nam nowe przedziały, sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt dwa w tym przypadku. Jakbym teraz zmienił, to nadal jest sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt dwa. Trzeba chyba właśnie zakończyć misję z wyższym levelem. Tak to chyba mi ten widz pisał tam. Bo trzeba mieć na uwadze, czyli wchodzić w misję chyba możemy normalnie, ale na wszelki wypadek, na wszelki wypadek też będę wchodził z mocą wyższą, ale to już w następnym odcinku sobie wejdę. Emeraldów nie zużywamy, mamy ponad sześć tysięcy ich już. I w następnym odcinku idziemy do sal wyniosłego bloku i pewnie od razu zrobimy Ten obsydianowy szczyt też w następnym odcinku, czyli zakończymy przygodowy poziom trudności i trzeba będzie tych... A właśnie, te runki jeszcze. Bo zdobyłem teraz runkę, udało mi się znaleźć sekrecik i teraz pytanie, mogę chyba teraz tędy chodzić, prawda? Bo tam opuszczaliśmy ten most zwodzony, więc tu podejrzewam gdzieś będę miał skrót. Nie, to tędy się szło? Nie, jak to się szło? Nie, tutaj to się nie szło. A tutaj też może jakiś sekret jest? Nope. Nie, tam się od drugiej strony szło. Zajdziemy do tej świątyni, zobaczymy, czy faktycznie ta runka, którą wziąłem, jest tam na ścianie uwzględniona. Czy ja tam na pewno wszystko dobrze zrobiłem z tą runą? O, tutaj pewnie teraz mamy dostęp. Tak jest, most jest już opuszczony. Nie musimy naokoło chodzić tamtymi platformami. Tu się daleko idzie. Długo się idzie. Mamy ten proszek wstrząsowy, mamy róg. Oznajmimy, że się tu pojawiliśmy. Niech wszyscy wiedzą, chociaż tu nikogo nie ma. Tutaj te wskazówki są, to jakieś... A to pamiętam, było tam coś, tam ktoś mi pisał. Tam na ścianie takie książki były, coś to może być to... Tak, są dwie runki już. Brakuje jeszcze ilu? Ośmiu? Tak, ośmiu. No trzeba będzie pochodzić, poszukać tego. No dobra, ale to już innym razem. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Trzymajcie się, na razie.